Rozmawiamy z panem Janem Jakubem Kolskim, reżyserem filmu Serce, serduszko, pokazywanego tutaj na festiwalu warszawskim. Reakcja publiczności bardzo emocjonalna. Czy poczuł pan to?
Tak, naturalnie. Naturalnie. E, wie pani, e, jak powiedzieć, po to mm, robimy filmy i to jest ta zapłata zasadnicza. E, czasem wraca coś od widzów e, i wtedy ma się poczucie, że czas, który się inwestowało w film, nie jest stracony. Bywa, że nie wraca. Tym razem szczęśliwie wróciło bardzo, bardzo dużo. E, mówiąc pewnym skrótem myślowym, serce i serduszko e, dedykowane widzom wróciło sercem e, i serduszkiem. Tak, no reakcja była znakomita. E, no cóż, ja jestem zadowolony.
To jest film o starciu dobra ze złem. Czy może pan powiedzieć coś od siebie o filmie, o jego fabule?
Wie pani, z mojego punktu widzenia to jest również film o e, marzeniach. O tym, e, ile trzeba uporu, ile trzeba pracy, żeby donieść marzenia e, do rzeczywistości, żeby je przemienić w rzeczywistość. Moja bohaterka ma niezłomny charakter. To jest mały, kruchy człowiek, ale ma niezłomny charakter. Wierzy w to, że może mieszkając w Bieszczadach na końcu Polski donieść swoje marzenia, zrealizować je i zostać tancerką. Potrzeba jej tylko wsparcia. Szuka kogoś, kto mógłby ją wesprzeć. Z, adresuje te swoje oczekiwania, wydaje się najgorzej jak można. Wybiera sobie na towarzysza podróży, na towarzyszkę podróży kogoś, kto wydaje się zupełnie się do tego nie nadaje. Na koniec y, zadzierzguje się przyjaźń fantastyczna. E, I to dorosły uczy się od dziecka. E, tyle mówiąc największym skrótem, natomiast nie ośmielę się mówić, e, jaka jest wykładnia sensu tego filmu.